Jezu!
Graj. Nie, gram tylko na koncertowym.
A gdzie masz koncertowe w takim razie?
Nie wiem. Jesteś upierdliwa jak atak żółtej febry, wiesz?
Ach. No dobra.
Jezu, ja nikogo nie zapraszałam, co jest?
To mama, wygadałam się, no.
Jezus Maria, okradli was? Dziecko, czy ty robisz to wszystko mi na złość?
Ale co?
No, na przykład to.
Lena?
Tak dzisiaj wyszło, co?
Uważaj.
Na co?
Nie byłaś w pracy?
Ale właśnie na to.
Wszystko robiłaś jak Litka. Nawet wyszłaś za jej byłego chłopa.
Lenka, jestem już.
Proszę, mój zięć. Za przeproszeniem artysta.
Mam dosyć wytykania mi, że Lena to moja siostra.
Czy ty wstydzisz się siostry?
Raz, dwa, trzy, raz.
Stop!
Ja nie mogę tak żyć, rozumiesz? Nie wytrzymam tego. I wiesz, co ci powiem? Nienawidzę Straussa.
Odwołaj to!
Nie!
Na pierwszej randce powiedziałaś mi, że go uwielbiasz.
Bo cię chciałam zaciągnąć do łóżka.
Nie rozumiem, po co ci dwa czajniki na jedną osobę?
Mam kochanka.
Że co ty masz?
Natomiast pani jest skrzypaczką Filharmonii Wrocławskiej, siedzi pani w ostatnim pulpicie, jest najgorsza z całego zespołu.
Słucham? Idziemy.
No spoko, tylko musi pani wiedzieć, że moja mama nie zapłaci 120 zł za lekcję w kawiarni.
I słusznie. Powiedz jej, że biorę 200. Już.
Uważam, że powinna być...
Obiecaj, bo inaczej ci przyłożę!
Lena, oknem. Naprawdę?
Drzwi były obstawione.